Cztery! Witamy na naszym live'ie, kurde, sobie luźny live z Robloxa. Teraz y, przyda, przywita się Spidermanka po mojej prawej.
Dzień dobry.
Dobry.
Teraz Piesio po lewej mojej.
Siema.
Dobra, dobra. Ja muszę tylko zmienić tryb jakby strumienia, bo mam tako zrobione. A tutaj muszę... Gra w oknie, jeb. Sobie wsadzamy tu Robloxa. No i dobra, dobra. O, idealnie siedemnasta jest, lol. Y, dobra, więc... Ym, mm.
Chodź zrobimy ten, jak
Chodź, zrobimy jak
Brzmisz, jakbyś gadał przez mikrofalówkę.
yy, dom.
Dobra, y, jedziemy.
piesio.
Mm, proszę też nie używać swoich y, jakby prawdziwych imion, okej? Też swoich prawdziwych imion nie używajcie.
Okej.
Jakbyście mogli. Siadaj, a nie na kładzie
No,
No, jadę
jedziesz.
jadę za wami.
za wami.
Kurde, miało być prawdziwych imion nie używać. Dobra, ale nie wiadomo, który z nas to Maciek.
No, chociaż to.
Jedziemy. Za mną. Mówcie Spidermanka, czarny albo czerwony.
Dobra.
Oczywiście czarny jestem ja, bo taki skin. E, YouTube to jest tylko skin.
Dobra. Spidermanko, weź wsiadaj do nas. Spidermanko.
Siadaj. Ja pierdzielę, ale żeś tego kłada postawiła. Z, e, post...
Dobra, jedziemy.
Wolisz formę męską czy formę żeńską?
Czarny, jedziemy. Co?
E, nie, do e, Spidermanki mówię. Wolisz wersję męską czy żeńską?
Żeńska. Żeńska.
Żeńska.
Dobra, to będziesz od dzisiaj dziewczyną. Będziesz...
Lambor Bamborghini
Lambor Lamborghini
Jesteś teraz,
jest.
jest.
jesteś od dzisiaj transgender. Witam. Mm, to tak, ja
Okej, będę
Będę
robię domek.
męską.
męską.
Będę
Będę formą męską.
Mm, no to dobra, jesteś od teraz chłopakiem.
Dobra. Spidermanko i czarny jedziemy na górę. <laughs>
Czarny. Musimy może jednak to zmienić trochę.
A na które jest Kami piętro?
Czwarte.
O, ale słodka małpka. Mmm, piękna.
A ja myślałem, że ty o moim skinie mówisz. Weź, bo YouTube może myśleć, że ty, że my jesteśmy rasistami. Czemu zlew się pali? Y,
Nie, ale jak się pan się...
tak, K, K, K. Płyta indukcyjna. Wyłączcie tą głupią płytę indukcyjną.
Ja już O, mam tosty.
Co, prysznic jest? Albo prysznic.
Ej, kto chce tosty? Kto chce tosty, bo akurat się piekły, nie wiem dlaczego.
Nie mam pojęcia, ja możesz mi tu postawić.
<laughs>
O, tu jest mój pokój.
Nie wiem, już zjadłem. Zjadłem.
Dobra, tu jest mój pokój. E, więc jakby ktoś chciał dołączyć, zaraz podam mój nick.
E, Kamil, chodź na chwilę, szybko, na chwilę, chodź, chodź.
Kurde, miało być bez imion.
Ale chodź, chodź, kurde.
Dobra, w dupie to mam. Przedstawmy się. Yy, ten na środku, czyli czarny, to jest Kamil. Ten po lewej, ten taki Deadpool, to jest Filip, a ten po prawej taka co dziewczyna yy, Maciek.
To nie dziewczyna.
Teraz wygląda, jakbyś miał pająka na plecach.
A.
Dobra, yy, ale to jest chłopak. Dobra, mniejsza z tym. Pewnie tutaj bardzo głośno słychać nas. Sprawdzam. Muszę sobie podgląd zrobić, bo czatu nie widzę.
Jak to?
Seciu w dupę. O! Siema moderator! Siema moderator!
Ale kto, Kamil, niby co?
Yy, live jest do, nie wiem, tak z siedemnasta trzydzieści albo trochę później. No to witam na live'ie, dziękuję, że przyszłeś.
A kto przyszedł?
Moderator mój.
Czyli kto?
Chcesz, to możesz do nas dołączyć, a jak nie, to po prostu czat moderuj.
Kamil, znajdź mnie.
Znalazłem.
Kurde, blaszka.
To jest do dupy chowanie.
Teraz wy.
Dostałem dwa snapy. A, dwa snapy od tej samej osoby.
Kamil, teraz mnie znajdź. Kamil, znajdź mnie.
<laughs> Jak? Yy, dobra, pomyślmy. Wcale nie widać czerwonych włosów wystających zza tej kurtyny. <laughs> Dobra, wypierdzielać, ja tu chcę prywatności mieć.
Ar, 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 ar.
Idźcie, idź. Won! No idź stąd. Muszę wam permisję usunąć. Dobra, teraz proszę iść. Dziękuję.
Jingle Bell.
A idę. Muszę zrobić, od, odegrać mój
Krzywa.
Też?
Skibidi Toilet Hit.
Ja nie jestem dzieckiem, żeby
No to mam nadzieję, że pan moderator...
Ja jestem dzieckiem. O, to jest moje pokój.
Ty, y, zadajmy jakieś pytania do pana moderatora. Możesz wyjść z tego kibla.
Kamil, Kamil, powiedz mi jedną rzecz, gdzie ja mam spać?
Y, no to czy panie moderatorze masz dobry humor?
Kamil, gdzie ja mam, powiedz, gdzie ja mam spać?
Y, s-, poprzydzielam wam pokoje.
To mamy ten moderator.
O ten.
No ale patrz!
O.
<laughs>
Yy, to tutaj jest wasz pokój. Mam nadzieję, że się nie, nie zapłodnicie.
A, to ja idę spać. No kurde, nie mogę.
Uuu, tako,
Jakby nie
No,
tako.
Spidermanko, to mam nadzieję, że się razem nie zapłodnicie.
nas, Kamil, znajdź mnie. Kamil, znajdź mnie. Jestem bardzo dobrze ukryty, nie widać mnie.
To jak tam się czuje nasz pan moderator?
Dobry. Pan łzy wylatuje z dupy.
A, wiesz, ja też chcę podkopić.
Jak się czuje pan moderator? Panie moderatorze, proszę odpowiedzieć albo straci pan pracę. Kurde, ja napisu nie zmieniłem. Ja tu mam gramy w Hello Neighbor.
Maciek, Maciek, bo jakiś duch jest.
A to se tego ducha wsadź.
No duch jest. Kamil, bo duch jest w pokoju.
Jakoś tak to postawmy.
E. Kamil, bo ja nie wchodzę do toalety. A!
A wy macie tam swój własny kibel.
<laughs> No poczekaj, dlaczego?
Czemu moje drzwi od kibla są otwarte?
<laughs> Nie wiem. Tak na serio. Kurde. Ale dlaczego wszędzie jest zasłonione rolety? O.
Za górami, za lasami żyję, nie powiem kto, bo dostanę nieważne co.
O, co to robi?
O, o, ja, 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 Cocomelon. Ty, trzy robuxy, ciekawe skąd.
Jezu, Kamil, gdzie jesteś? Kamil! Pomocy, jakiś grubas mnie goni.
Zaraz wam podam mój nick.
Kamil, jakiś grubas mnie goni. Gdzie ty jesteś, Kamil? Ty właśnie tego, gdzie ty jesteś? E.
Matko Boska, wolałem. Maciek, weź, bo dostaniemy e, oznaczenie osiemnaście plus. Weź, dostaniemy oznaczenie osiemnaście plus. Won stąd, zmienię skina.
Jestem żab... Jestem żabką.
Kurde, mam mi operę zlikuje. Przeglądarkę mi zlikuje, to weźcie, ja muszę na chwilę sobie ją zacieniować. Opera.
Oczywiście najlepsza przeglądarka to nie jest materiał sponsorowany.
Mm. Kamil. E.
Kurde. O, chyba zdążyłem.
Czarnuch.
Ej, weź no macie, kurde, sorry YouTube Administration.
Kamil czarny. Czarny.
Mam nadzieję, że yy, nie dostaniemy za to copyrighta.
Czarny.
Jak dostaniemy, to wiesz, Maciek, co cię czeka.
Sorry, administrator.
Ej, a- ej, ten moderator dalej jest?
Cebula. Goryl.
Czekaj, za małe to.
Cebula.
Jakoś tak do tutaj krawędzi. Co chcesz?
Zobacz.
Jezuniu, co to jest za patologia? Czemu się to...
Trzy, dwa, jeden, tsunami!
Później jest całkiem niskie. Ej, moderator dalej jesteś, odezwij się na czacie. Któż to mógłby być? Ja otworzę, proszę mnie wychodzić. Sprawdzę kamerkę. Mm.
Nie mogę, ja.
Kto mnie dzwoni do drzwi, jak tu nikogo nie ma? Możesz nie mrygać światłem. <laughs> Pokaż się, pokaż się, pokaż się, błagam, ja chcę zobaczyć w pełnej okazałości. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. <laughs> Patrz, jaki kąt mam. O kurde. E, no co to za... To dzwoni.
Spójrz się na mnie.
No kto do cholipki dzwoni w te głupie drzwi? Zaraz mu... Któż to?
Otwórz te drzwi.
Co za bałwan mi tu... Ej, ja już wiem. Czemu ty wyglądasz jak jakiś pet z ten...
A bo on na dole dzwoni.
Jak to było? Adopt Me?
Za chwilę przy, zaraz przyjdę.
Albo Pet Simulator.
Gdzie on jest?
Witam, proszę pana, co pan sądzi o, o polityce? Co pan sądzi o polityce? Proszę pana, co pan sądzi o polityce?
Redźków.
Dobrze, dobrze, dziękuję za, za opinię.
Poczekaj, nie wiem. Hał, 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 hał.
Proszę, czekaj, dzwonię na policję.
Powiedział coś pan o mnie? Kamil, patrz jak wyglądam. Pa, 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 pa.
Spierdzielaj. dziewięć jeden jeden. Kurde, nie ma operatorów żadnych. Muszę swoje bio zmienić.
Patrzcie, jak wygląda. Kamil, pamiętasz mojego skina?
Małpa upośledzona.
Nie piwo!
Stary Kamil.
Proszę, ja się odizolowałem od was. Panie Boże, ratunku! Ej, patrzcie przez okno. O, ja bym sobie coś owalił.
Nie my.
I ogólnie jak będzie pięć lajków pod tym filmem,
To Kamil zamieni yy, chicken banana.
za... Nie, jak będzie pięć lajków pod tym live'ie, pod tym live'em, bo ja ostatnio zacząłem komiksy rysować, to sobie wam udostępnię jeden z komiksów, bo zrobię ankietę głosowniczą, więc na pięć lajków udostępniam jakiś komiks, który zrobię. O kurde, który... Ja tam już kilka mam. No więc proszę o pięć lajków.
Chicken Jockey!
Chicken jockey. Trochę dziwny ten chicken.
Chicken Jockey!
To wygląda jak chicken jockey pół roku w Rosji. Tylko że to jest sam chicken. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana.
Aaa, Kamil, chodź, Kamil, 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 Kamil!
O nie, nie, nie. Balkonem, balkonem, balkonem! Balkonem! Zamknę ci drzwi. Zamknę balkon.
Mrał, mrał, mrał.
No przepraszam, ale jednak nie pomogę. Drzwi, balkon w zwykłym pokoju. Otworzę ci balkon w salonie. Biegnij! Biegnij! No dobra, nie uratuję cię, nara. Miałeś już swoją szansę. Nie, miałeś już swoją szansę.
Spokojnie już.
Ej, ciekawe, czy to jest taniec. Taki... Mm, nie pozy, tylko emotki. Nie, ale chcę pokręcić swoją mordą.
Otwieraj szybko! Kamil, nie ma czarnej małpy!
A czekaj, to nie jest.
Kamil!
A to co, T-Pose? Niezły T... Ja pierdzielę.
Błagam!
Wiem, że to jest czerwona małpa. <laughs> Znaczy... Kolejny T-Pose.
Eee, co to jest? Eee, ale jestem strasznym trzech. Nieważne, nieważne. O, to teraz lewituje. Patrzcie, z tym Bogiem lewituje. Widzicie, jak lewituje nad balkonem?
Ej! Ja tą emotkę kiedyś kupiłem za Robux.
Nie, ty kupiłeś, Maciek, siedzenie.
Lewituje.
Jem tego kurczaka. Będziesz upieczonym kurczakiem.
Dobra, to nara, ja, ja idę i... Na zakupy idę. Miłego dnia wam życzę.
Ja też chcę na zakupy.
Nie, tam wypiszesz mi w es em esie listę zakupów i ci kupię.
Mm.
Listę zakupów mi wyślij i tam przestań gadać.
A, to to dobra.
Chicken banana. Chicken banana. Ej, dalej jest moderator tutaj? Czekajcie. Muszę do moderatora <laughs> zadzwonić.
Maciek, Kamil.
Cicho. Dlaczego nie odbiera? A, gdzie jest ten Wiktor? A. No co to pa? No.
A już wiem, kto to moderator.
Niestety ten moderator sobie pojechał. Szkoda. Czekaj, gdzie ja miałem jechać? Ono tak listę zakupów.
Moderator pojechał do swojego studia.
Sebatona i pole. Ale żeś to pięknie napisał. Prawie żadnych błędów ortograficznych poza wszystkim. Chicken, banana, police. A nie, pał, palace, a nie police. Ja wyte, ja sklep z psami pomyliłem z policją. Psy pomyliłem z policją. Czekaj, gdzie ja miałem jechać? O, tutaj se podjadę. Kwiotki. Chicken, banana, chicken, banana, chicken, banana, banana. Gdzieś jest ten, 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 ten. No, zrób kawę, czy tam. Do, go, go, go. Ale fajne menu. W dupie mam te menu. Alarm! Wiem, może i wydaje się upośledzony.
Kamil, ja wiem, kto ci pukał do drzwi, wiesz, bo jest taki ten moc, że możesz być niewidzialnym.
Co?
Jest taki life, on kosztuje prawie, prawie tysiąc.
Będę plastelinką!
Kupiłeś to?
Nie, nie kupiłem. Nie mam tyle robaków. E, dlaczego?
Robaków nie masz?
A?
Robaki każdy.
Maciek, coś ci wysłałem, Maciek.
Chicken, O, jest, jesteś tym dołem z Poppy Playtime Chapter cztery, tak?
O!
Ty jesteś tym gościem z Poppy Playtime Chapter cztery. Znasz go? On się Doey nazywa.
No, znam, to jest Bobby chyba. No. Ja zamieniam się.
No, to lepiej uciekaj, bo on nie jest taki miły. A nie ma żadnych balo- y, balonów, batonów.
Dobry, małpo, właśnie.
Zgubiłaś.
Pokażę ci w mojej
Pokażę ci w mojej piwnicy
Jest, co jest?
piwnicy kot.
kotki.
Eggplant.
Ja Maciek, jak się pisze Hagi
Małpko,
Małpko, pokażę
Wagi?
pokażę ci małe
O,
ci małe
kotki w
mogę
kotki.
piwnicy.
przenikać przez ściany.
Maciek, jak się nazywa Hugi Wugi? Ho.
Hugi, ługi.
Hugi.
Czekaj, to nie jest przypadkiem baton? Nie, to jest czekolada. Fun. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana, banana, banana. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana, banana, banana. Jak to szło, nie pamiętam, ale coś tam chicken banana, czy tam coś tam. Tu, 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 tu. Ej, kurde, zapomniałem. Ej, proszę od teraz nie śpiewać piosenki, bo o kurde, nie chcę dostać copyright strike'a oczywiście.
Piękny
Ej, proszę mnie, nie, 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 strajko, ripo, do, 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 go, go. Dławię się star...
Przez twe oczy.
Zatkaj się! Bo copyright strike'a dostanę!
<laughs> Dzień dobry.
Martinu.
Co to jest?
Gdzie pan poszedł?
To jest piano cat!
Martinu.
Chodź, wystąp z ciebie krew, całą krew pianinową.
To jest piano cat.
O, mam piękną. Wiesz, dobra ta krew pianinowa
Przez tą dupę to ja...
Wiesz, że ja jestem z metalu?
twoja. Mm.
Wypijesz
Wypijesz mi cały olej.
Ale masz krew pianinową. Ale Maciek, masz krew pianinową, więc a, ale
Co?
Nie?
pyszne. Mm.
To jest robot. On olej ma tylko. Albo w ogóle nic, tylko metal. Jakieś kabelki. A w kabelkach jest miedź. Wróciłem! Kurde, sam się zamknąłem. Dobra, yy... Filip, mam twoje zakupy.
Czekaj, ja idę się przebrać. Czekaj, ja się tylko przebiorę.
Filip! Mam twoje zakupy!
Dobra, tylko zmieniam nogi na normalne.
Chodź tu, ty kurczaczku jeden.
Dzień
Nie ruszaj się!
Jej!
I jeszcze baton. No i guten tag.
Thank you.
O, to, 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 to ktoś napisał.
Ty, ja mam a, kam, kam, mam.
Czekaj, nie mogę sprawdzić. Mam nadzieję, że mi to Messenger nie jest yy, trudne.
Ej, gorilla!
A nie, to tam jakaś grupka. O, ja pierdzielę, odsuń się ode mnie, ty szatanie. Wcielony. Odsuń się ode mnie, ty złość wcielony. Odsuń się ode mnie. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Bo... Czekajcie chwilę, na chwilę wyciszam audio.
Te twe oczy, te oczy.